Witamy Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się dzisiaj, aby oficjalnie przekazać sprzęt zakupiony w ramach projektu grantowego Cyberbezpieczny Samorząd, który dofinansowany jest w ramach funduszy europejskich na rozwój cyfrowy. Łączna wartość tego projektu to osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych i co ważne, dofinansowanie wynosi sto procent, wkład Unii Europejskiej osiemdziesiąt trzy procent i wkład budżetu państwa pozostałe siedemnaście procent. Powiat augustowski realizuje ten projekt przez dwa lata, od marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i w ramach projektu zostaną zakupione usługi, sprzęt, oprogramowanie w ramach trzech obszarów: w obszarze organizacyjnym, kompetencyjnym i w obszarze technicznym, w ramach którego się dzisiaj spotykamy. I o zabranie głosu poprosimy pana starostę, pana Piotra Rusieckiego.
Dziękuję Pani. Szanowni Państwo, dzisiaj spotykamy się właśnie w, w związku z realizacją tego właśnie obszaru technicznego projektu Cyberbezpieczny Samorząd i z tego właśnie względu chcielibyśmy dzisiaj przekazać właśnie jednostkom, tym, które właśnie otrzymają ten sprzęt, sprzęt, no i też podpisanie umów z tym związanych. Sprzęt otrzymają jednostki takie jak Augustowskie Centrum Edukacyjne, Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, Powiatowy Zarząd Dróg, Zespół Placówek Młodzieżowych, no i część też sprzętu zostanie w starostwie właśnie. Szanowni Państwo, ten sprzęt jest bardzo ważny, jeżeli chodzi o właśnie bezpieczeństwo w cyberprzestrzeni i myślę, że po prostu też zostanie dobrze wykorzystany w tutaj w podległych jednostkach, ale też przysłuży się do, do bezpieczeństwa właśnie też tych jednostek, jeżeli chodzi o sferę właśnie cyberbezpieczeństwa. Także zapraszam serdecznie do podpisania tych umów i uroczystego przekazania właśnie.
To zapraszam do podpisania umów. Ja dodam tylko, że ten sprzęt, który tu widzimy, tak pokaźnie wyglądający, to jest też wartość prawie pół miliona złotych, bo to jest czterysta sześćdziesiąt osiem tysięcy, dokładnie siedemset osiemdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt osiem groszy. Więc wartość znaczna. Zapraszamy pana starostę, pana wicestarostę i może alfabetycznie, czyli pana dyrektora Grzegorza Augustowicza, Augustowskie Centrum Edukacyjne, do podpisania protokołu odbioru. To będzie dwóch egzemplarzy.
O, ho, ho, ho. Proszę.
Dziękujemy.
Dziękujemy panu dyrektorowi i poprosimy panią dyrektor Danutę Janczak, panią dyrektor Powiatowej Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej. Tutaj, żeby pan dyrektor się nie rozpędził. Wszystkich kartonów panu dyrektorowi nie oddamy niestety. Ja wiem, że każdy chce sprzętu jak
Okej.
O, a myślałem, że to druga, że to druga jest ta.
najwięcej, ale do pani dyrektor już poprosimy. Proszę bardzo.
Sorry.
Proszę bardzo.
Bardzo proszę.
To jest no tak największa placówka.
Tak.
To czyli to drugie, tak?
Kto pierwszy, ten lepszy, tak? Na zasadzie.
Tak jest. To teraz moje, tak jest.
Proszę bardzo.
Nie, Augusewicz.
Dobrze, dobrze,
To
No to pod
ale...
ja te, tak?
spodem.
Tutaj proszę.
Tak, tak, proszę.
Proszę. Długopis poproszę.
I długopis?
Tak.
Nie no, to jest.
A, tu jest, jest, jest.
Proszę bardzo.
Tak, tak.
Tam w dwóch egzemplarzach, pani dyrektor.
Tak, jeszcze tutaj proszę bardzo.
I to są dokumenty właśnie pani dyrektor i poprosimy teraz pana dyrektora Andrzeja Zawadzkiego, dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie.
Proszę tutaj na pani, tak.
Tak, to jest podpisał pani dyrektor,
Proszę.
To moje, tak?
dokumenty, proszę bardzo.
Ja przekazuję.
Jeszcze sprawdzimy. Tak.
Panu przekazał.
A długopis, nie?
Proszę bardzo. Proszę.
Nawet z moim podpisem.
A!
Długopis. Jak to są? Jak, jak to co? To się,
Będziecie przewozić, nie?
to się zepsuje, to to?
To jest tak, jedna tutaj.
Dziękujemy i poprosimy pana dyrektora Daniela Piero, dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg,
A to od razu pan tu tak zostawia? A już na razie tutaj. Hmm. Proszę, panie Danielu. No, to strasznie mało, z pięćdziesiątka nie wpłynie.
pana dyrektora Jarosława Kwietnia, dyrektora Zespołu Placówek Młodzieżowych.
Przestań. Proszę panie dyrektorze.
Ja myślę, że będę wyrazicielem wszystkich kierowników jednostek w imieniu własnym i koleżanki, i kolegów. Chciałbym serdecznie podziękować za ten przekazany sprzęt. Mamy nadzieję, że przysłuży się właśnie tak jak pan starosta powiedział, temu ogólnie mówiąc bezpieczeństwu, cyberbezpieczeństwu w naszych placówkach. Dziękujemy bardzo serdecznie.